W przypadku przyczyn nieswoistych chorób zapalnych jelit mamy tutaj czynniki genetyczne, mamy czynniki immunologiczne i mamy czynniki środowiskowe. I te, te trzy czynniki będą się tak um, przenikać. To nie jest tak, że tylko genetyka będzie wchodziła w grę, ale te trzy czynniki razem. I z czynników środowiskowych to, co najbardziej będzie wpływało na naszego pacjenta, to stres, zaburzenia mikrobioty jelitowej, dieta, taka właśnie zachodnia, przetworzona, bogata w cukry proste, bogata w um, tłuszcze nasycone, mała ilość błonnika, mała ilość warzyw, owoców, palenie papierosów jest bardzo silnym czynnikiem środowiskowym, gdzie pacjenci właśnie z chorobą leśniowskiego Crohna, dla nich palenie będzie bardzo nasilało tutaj możliwość wystąpienia leśniowskiego Crohna. I to już jest też bardzo dobrze opisane w literaturze. Picie alkoholu, też nadużywanie leków przeciwbólowych czy I P P S zmniejszających tutaj ilość pH kwasu solnego w żołądku. Też mówi się troszeczkę o gdzieś tam sytuacji geograficznej, czyli pochodzeniu, ale myślę, że tutaj bardziej skupiamy się właśnie na diecie, paleniu papierosów, stresie i zaburzeniach mikrobioty jelitowej plus te leki. Przeważnie jest tak, że pacjenci mają predyspozycję do chorób, nieswoistych chorób zapalnych jelit. Musi się zadziać jakiś stan zapalny, być może związany właśnie z czynnikami środowiskowymi i wtedy następuje tutaj kaskada objawów. Nie jest to tak, rzadko się zdarza tak, że pacjent się rodzi i za chwilę gdzieś tam pojawiają się te objawy. Tutaj u dzieci, tak jak mówiłam, jest to mniejszy odsetek i tutaj szczególnie ważne są te czynniki genetyczne, no ale to też jest ważne przy wywiadzie z rodzicami, czy na przykład jest takie dziecko obciążone po prostu gdzieś tam genetycznie, bo rodzice mają na przykład nieswoiste choroby zapalne jelit. Oczywiście nie jest to przeciwwskazanie do zajścia w cią- do zajścia w ciąży, ale musi być to okres też remisji. W przypadku I B S-u, zespołu jelita nadwrażliwego, tutaj często może on występować czasowo po infekcjach, na przykład jelitówce, takie objawy występują. W przypadku nadużywania właśnie I P P, nadużywania niesteroidowych leków przeciwzapalnych. W przypadku tutaj kiepskiej diety, stresu, też dysbioza jelitowa, czynniki genetyczne to jest bardzo, bardzo niski, niski odsetek. Tutaj głównie stres, dieta i dysbioza jelitowa będą powodowały takie dolegliwości. Oczywiście też w przypadku SIBO współistniejącego, no to głównie nadużywanie też antybiotyków, I P P, no ale też mogą być czynniki takie typowo związane z anatomią, czyli na przykład problem ze zastawką krętniczo-kątniczą.